Poniedziałek. Przedszkole zaczyna się w czwartek. Natomiast najwyraźniej po sobotnich atrakcjach, albo nie wiem po czym, po prostu nasz syn dzisiaj wstał z katarem. Już ma zatkany nos, już mi kicha co chwilę. Tak więc normalnie <laughs> spokoju było może z 2 miesiące. Nie no, czekajcie, ostatnio był chory tuż przed naszym, na początku czerwca. No to spokój był powiedzmy czerwiec, lipiec i teraz jest końcówka. 3 miesiące spokoju było. No to przecież odpoczęliśmy. Ja nie wiem, po prostu ja nie wiem, jak to się wszystko dzieje, że on tak po prostu często to wszystko łapie. Podobno to jest normalne, ale dla mnie to nie jest normalne. Ja się nie mogę do tego przyzwyczaić. Po 16 chorobach w zeszłym roku, jak sobie pomyślę, że będzie dokładnie to samo w tym... O, ta się jeszcze uderzyła. Witajcie w mój poniedziałek. Po prostu nic, tylko czerstwa buła i wiecie co. Obiadek na jutro zrobiony. Znaczy to jest na jutro dla Błażeja, dla nas na dzisiaj. Drugie śniadanko też już mam gotowe. Zaraz kawunia wjeżdża do śniadanka i bo zaczęliśmy dzień dzisiaj o 5:30. W związku z tym moja córka jest na drzemce już od prawie godziny. A jest dopiero 15 po dziewiątej. Marchewka została podkradziona bratu, tak więc zarazki już wymienione. Jupi, cudowny tydzień przed nami. Przyszła mi paczka i ja tak naprawdę SMS-a o tym, że ta paczka ma przyjść, dostałam już w zeszłym tygodniu, ale nie mam bladego pojęcia, co to jest. Błażej mówi, znowu coś zamówiłaś. Ja mówię, no właśnie nie. Sprawdziłam firmę, która była opisana jako nadawca tej paczki i że niby to jest jakieś perfumiarstwo z Rumunii. No ale ja nie wiem, ja nie pamiętam, żebym ja podawała komuś adres. Serio. Jest ciężkie, także coś tutaj jest mocnego w środku. A zobaczymy. A, chyba jednak, dobra, już wiem. Dostałam perfumy od The Gulf Orchid. No, ładnie to wygląda. Powiem wam, że ładnie to wygląda. Jakbym miała mało perfum, to są kolejne azjatyckie perfumy. Pierwszy raz w każdym razie dostałam. Do tej pory wszystkie kupowałam, a tymczasem tutaj, no też mi się wydaje, że jest sporo zapachów Dla mojego mężczyzny. One tak wyglądają, no mają bardzo ciemne opakowania. Będziemy sprawdzać, bo ja bladego pojęcia nie mam, co to jest. No to wygląda jak coś dla mnie, ale spoczko, bardzo się cieszę. Jesteśmy po wieczornych egzorcyzmach. Ja tak nazywam naszą wieczorną rutynę, jak którekolwiek z dzieci jest chora, bo chociaż bardziej to jednak dotyczy naszego syna, bo on jest jednak strasznym przeżywaczem i dla niego katar to naprawdę już, wiecie, śmieją się, że menflu, męska grypa. No szybko tego doświadczamy, <laughs> powiem wam naprawdę. Trzymajcie za nas kciuki, szybko tam się sezon w tym roku zaczął. Mam nadzieję, że szybko się skończy, ale bądźmy realistami.
Wiecie, posiadanie żony influencerki ma naprawdę bardzo dużo zalet, ale ma też swoje wady.
O Jezu, boję się.
Było weź, nagrałbyś coś.
Ej, no bo ostatnio jakby
Nie nagrywałem się, tak, to prawda, nie było mnie w ogóle.
ma dużo pracy, to fakt. Jakby to nie jest tak, że ja wszystko, bo to śmichy, chichy powiem, że się opierdziela, bo się trochę opierdziela, ale jakby umówmy się, to ja, głównym moim zadaniem jest nagrywanie vlogów, natomiast wszyscy wiemy, że Błażej jest miłym dodatkiem, więc jak tego dodatku trochę brakuje, no to jest smuteczek, tak?
Opierdziela się, no. Co ja mogę?
No.
Także tego, jak to mówią.
Tamtego i w ogóle.
<laughs> Ale że Dudka nie wzięli na mundial.
Ale że Dudka nie wzięli na mundial.
Właśnie ostatnio zastanawiałem się, jak to jest, że już ten zwrot to już tak po prostu stanowi o tym, że ktoś jest no troszkę stary.
Stary.
Tak. Jak już co, o co chodzi, weź, żenuła.
Wiesz co, ale wiesz co jest najlepsze? Że ja ostatnio weszłam w statystyki naszych vlogów. Nas praktycznie nie oglądają osoby poniżej 25 roku życia.
No bo dlaczego miałyby nas oglądać osoby poniżej 25 roku życia?
No, wiesz, jakby niby nie ma powodów, ale wcześniej takie statystyki miałam, dlatego teraz ostatnio...
Bo to było 10 lat temu. <laughs>
<laughs> I wszyscy już dorośli, nie?
Tak.
No, tak więc myślę, że wszyscy kumają ten tekst. <laughs>
Ale to jest fajne, że właśnie zmieniamy się i nasze życie się zmienia wraz z innymi osobami.
Mhm.
Fajnie to jest, że tak to właśnie następuje.
No. Że tak powiem, dorośliśmy razem z naszą publicznością.
Tak jest. I to jest fajne. I za to wam dziękujemy, że jesteście.
Ty, usiądź sobie, rozbójniczko jedna. Noc była... Koparka, tak, nie, to nie jest koparka, to jest olejarka. Usiądź sobie, bo spadniesz. Nie będę nawet mówiła. Ja nie mam prawa narzekać w ogóle, dlatego że to Błażej spał z dziećmi w pokoju. Natomiast jakby słyszałam, tak? Bo to ciężko nie słyszeć, bo nasz syn wchodzi na takie rejestry. I nie wiem, powiedzcie mi, czy wasze dzieci, jak są chore i mają katar, to też w nocy całą noc się drą i płaczą. Bo ja nie wiem, on ma prawie 4 lata i żadnego <laughs> progresu w tej kwestii nie widać. I nie wiem, czy to jest po prostu, bo nasza córka tak nie ma. Ona jakoś, mam wrażenie, że bardziej, nie wiem, że z godnością, ale jakoś lepiej tą chorobę znosi, jeżeli już ją ma. Na razie jeszcze jej nie ma, ale umówmy się, to się niedługo pewnie zmieni. Natomiast on... Halo, proszę Państwa. No. On jest strasznym przeżywaczem, a przynajmniej ja to tak odbieram, ale może po prostu wszystkie dzieci tak mają i tylko, nie wiem, my nie wiemy o tym. Niemniej jednak dzisiaj to ja będę spała z nimi, tak więc też już nastawiam się psychicznie na różne rzeczy, które się mogą dziać w nocy. Zobaczymy, no. Jest wtorek, za 2 dni on powinien iść do przedszkola, ale nie widzę tego, jest tak zaglucony. Tak więc podejrzewam, że trzeba się będzie wstrzymać do poniedziałku z puszczeniem go. Szkoda, bo ten pierwszy dzień pewnie też jest taki fajny, wszyscy się poznają i tak dalej, a tu... No ale nic nie zrobimy. Będzie musiał się wstrzymać do poniedziałku z tym. Przewinął mi się na Facebooku, ponieważ ja jeszcze w dalszym ciągu nie wypisałam się z wszystkich grup ślubnych, pomimo że jesteśmy już 3 lata po ślubie, jak wiecie. No i przewinął mi się tam temat zaręczyn. Jakaś dziewczyna wrzuciła, wrzućcie zdjęcia, pochwalcie się, co narzeczeni dla was wymyślili, jaką scenerię, jakie to, jakie tamto. No i ja generalnie w tym względzie jestem mega szczęściarą. Znacie naszą historię, podejrzewam, to wiecie. Sama nie przypuszczałabym, <laughs> że będę miała zaręczyny w takim miejscu i też to nie było do końca planowane, ale to już inna historia. Znaczy zaręczyny były planowane, ale jak był kupowany lot do Paryża, to nie było to kupowane z zamiarem zaręczyn, o w ten sposób. Tak, oczywiście, tu są zwierzątka. No i zastanawiam się, jak to ująć. Zdaję sobie sprawę, że dla niektórych jest to mega ważne, jak się te zaręczyny odbywają. I ja natomiast jestem zdania, że jakiś taki złoty środek u mnie. Oczywiście, że nie chciałabym, żeby to było na totalny... Mówię to już czysto w ogóle hipotetycznie, bo przecież ja to mam za sobą, miałam najpiękniejsze zaręczyny ever. Dla mnie osobiście. Ale wydaje mi się, jakby moje podejście jest takie, Bo pierwsze zaręczyny miałam straszne, bo jakby to nie były moje, jakby zaręczyny z Błażejem to nie były moje pierwsze zaręczyny. Może tak, ale to jeżeli jesteście ze mną te ileś tam lat, to też pewnie wiecie. I te pierwsze zaręczyny to był dramat. No mogłyby być gorsze, ale do romantycznych zaręczyn z filmów albo jakichkolwiek minimum ogarnięcia czegokolwiek, nie wiem, jak mam to skomentować nawet. Po prostu były to słabe zaręczyny. Nie będziemy do tego wracać. Ja nie miałabym nic przeciwko, bo wiecie, jakby ja nigdy nie wymagałam... Aha. Mama, kapcia zdjęłam. Kapciarz. I co ja mam teraz założyć, tak? No dobra. Wracając do tematu. Ja nigdy nie miałam nastawienia, że to musi być w jakimś mega super hiper fancy szmancy miejscu, że musimy lecieć, nie wiem, na Zanzibar, na Bali, a w ogóle jakaś prywatna plaża i najlepiej jeszcze, żeby ktoś nas sfilmował z ukrycia, bo przecież ja jestem influencerką i muszę wszystko wrzucić na social media. Przepraszam, popłynęłam tutaj już, ale nigdy nie miałam wygórowanych wymagań odnośnie tego momentu mojego życia i zawsze mi się wydawało, że nie to jest w tym wszystkim najważniejsze, chociaż, tak jak mówię, takie zaręczyny na odpierdziel totalnie, które ja miałam, to też nie jest fajnie. Tak więc jestem ciekawa waszego zdania, czy jesteście zadowoleni ze swoich zaręczyn, jeżeli już takowe są za wami. Możecie opowiedzieć, jak to wyglądało. Jestem ciekawa po prostu waszego podejścia do tego dnia. Czy to jest takie super, hiper, ekstremalny dzień, że musi być totalnie pierścionek za ileś tam tysięcy, właśnie miejsce jakieś takie super, hiper, fancy, szmancy. Dla mnie osobiście nie musi. Dla niektórych najwyraźniej musi. Dla mnie to nie umniejsza jakby, jeżeli uczucie pomiędzy dwojgiem osób jest takie duże, prawdziwe i fajne, to nawet wystarczy zwykły piknik zorganizowany w parku. Jakby wiadomo, że fajnie jest jakaś tam dodatkowa atmosfera, dodatkowy jakiś tam oprawa tego, słów mi brakuje, żeby to był wyjątkowy moment, ale to też nie oznacza, że to musi nie wiadomo ile kosztować. Dla mnie zawsze bardziej liczył się gest niż same pieniądze. No i tak, no jestem ciekawa, bo mówię tak, dzisiaj zobaczyłam jeszcze ten post o tych zaręczynach i mi się właśnie przypomniało o tym temacie, dlatego wam o tym mówię. Zobaczcie, jakie tu mamy baby kwiatki. Tylko mi się rozmazują, nie wiedzieć czemu dzisiaj. Nie chcę łapać ostrości, ale normalnie tutaj listki takie wyrosły. Błażej będzie dumny z nich, że tak mu rosną. <laughs> Ale są takie słodkie w porównaniu z tymi dużymi.
Dzisiaj w pracy mieliśmy imprezę, to było coś pod tytułem Tea Party na zakończenie lata. No i między innymi w ramach tej całej imprezy było Music Bingo! I zobaczcie, udało mi się tutaj <laughs> uzyskać 5. I w związku z tym dostałem nagrodę. Książkę do kolorowania. Tak to się nazywa, żono?
Po prostu kolorowankę dla dorosłych dostałeś.
O, kolorowanka dla dorosłych.
Tam z tyłu jest napisane, odwróć, że to jest dla bardziej, nie, tam na dole w lewym dolnym rogu, że to jest dla bardziej professional coś tam, czy tam zaawansowanych, coś tam jest takiego napisane.
Okej. Bardzo nam się podoba <laughs> osoba, która tak...
Nazwisko autorki.
Kari Buziak. I do tego jeszcze oczywiście kredki.
No one są cute, bo to są takie baby kredki.
Takie baby. No.
Pomóc ci?
Poproszę pomóc.
O.
Super, dziękuję. I oczywiście rozmowa z żoną była jaka?
Się zapytałam, czy to dla mnie jest. No i mąż powiedział, najpierw niby w pierwszej chwili tak, ale potem stwierdził, że w sumie to po tych wszystkich projektach, które tak bardzo zajmują jego umysł w tym momencie, to może on powinien zrobić coś takiego odmurzającego. Tylko że zaraz sobie również <laughs> pomyślał, że jak zacznie to robić, to stwierdzi, że to jest w ogóle bez sensu, że on traci czas i w ogóle po co to robi.
Także wiemy jak to będzie wyglądało, że zacznę, po prostu powiem, że nie i oddam to żonie.
Ja się cieszę, po prostu odstresowuję i odmurzam przy tym. Natomiast ty jesteś tą osobą, która robiąc coś, musi czuć, że jest sens robienia tego. A to jest tak naprawdę bez sensu, bo poza odstresowaniem i odmurzeniem to nie ma większego sensu.
Dlatego ja będę wychodził ze swojej strefy komfortu, jak to się ładnie po polsku mówi.
Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Nie mogę się doczekać. <laughs>
Prawda? A druga kwestia jest taka, że dzisiaj wrzuciłem informację, że czytam książkę Trolle Putina Z wydawnictwa.
SQN.
Dziękujemy za książkę, tak dostałem. I teraz kwestia jest tego typu, że ostatnią książkę udało mi się w miarę zgrabnie, jak już się za nią zabrałem, w drugim podejściu, no to udało mi się ją skończyć i mówię, coś tej książki nie mogę skończyć, bo skończyć, nie mogę w ogóle zacząć, bo jestem dalej na 30 stronie, już któreś podejście, no jakoś tak mi nie wychodzi. I dopiero dzisiaj się okazało, że siedzę sobie na zewnątrz i znowu ktoś do mnie podchodzi po prostu, bo ta książka jest w takim <laughs> rzucającym się w oczy kolorze, że wszyscy mnie widzą wtedy i znajomi podchodzą, pytają się, co to za książka i potem jest gadka szmatka i potem mój czas na czytanie książki po prostu już idzie się.
W kolorze.
No.
Jest na to sposób. Ja kiedyś miałam, jak jeździłam jeszcze do pracy i w ogóle.
Mhm.
I po pierwsze nie chciałam niszczyć książek, a po drugie niekoniecznie chciałam, żeby inni widzieli, co czytam. <laughs> To miałam takie specjalne etui, dziewczyna szyła.
Mhm.
Rozumiesz, to się ładowało w to etui. Można by to by zamówić, jakieś takie neutralne etui, bo jakby jakieś znowu fiubździu, to znowu by się ciebie pytali, a co to jest? A tak to jakieś takie neutralne etui ci zamówić i może wtedy wszyscy ci dadzą święty spokój.
Dokładnie. Może. A ja mam jeszcze prostszy sposób, to jest taki w sam raz na jesień, zimę.
Owinięcie beżowym papierem.
Nie, pójdę po prostu sobie do samochodu czytać.
A, <laughs> tam cię nikt nie znajdzie.
Tak, bo to jest najlepszy patent wtedy, spokój, deszcz, można wyjść. Jak jestem w pracy, to momentalnie po prostu od razu ktoś mnie zaczepia. I no ja mam na open planie całe biurko, cały ten open plan jest po prostu tak usadowiony, że jesteśmy, że tak powiem, na szlaku usadowieni i cały czas tam jakieś osoby chodzą i jest oczywiście a to, a tamto, no i wiadomo, jakbym już otworzył książkę, no to już nie ma mowy w ogóle. Ja muszę zniknąć z pola widzenia i sobie poczytać i najlepiej do samochodu.
Dobrze, że masz rozwiązanie tej sytuacji. W takim razie wiesz, co robisz, co robić.
Prawda? Dokładnie. Także sprawa się dzisiaj wyjaśniła.
Tam jeszcze płyną rekiny i ryby. A którą jeszcze tu ciężarówka, balony. I tu jeszcze Mikołaje się spotkały, bo Mikołaj spotkał misia z kocyku. A tu już i...
A Mikołaj spotkał misia w kocyku, tak?
Tak, to kocyk dla misia.
A ten Mikołaj?
Tu siedzi na kanapie.
I co robi?
Odpoczywa, porobi sobie przerwę.
Aha, robi sobie przerwę, bo długo rozdawał prezenty, tak?
Po długo Zdawał prezenty.
A tu jest znowu kapeć do założenia. Po raz kolejny stan mnie i mojej facjaty po prostu określa naszą rzeczywistość, dlatego że zgodnie z oczekiwaniami, jak Wam pokazywałam, że zarazki zostały przekazane, to zostały przekazane. Dzisiaj w nocy ja spałam z dziećmi, no i oczywiście nasza córka zaczęła rzęzić, całą noc mi się przewalała, więc spałam bardzo niedużo. Dzisiaj oczywiście jest na dwóch bardzo krótkich drzemkach, bo nie jest za bardzo w stanie spać przez to, że ją przytyka. W ciągu dnia jest taka lekka sinusoida, nie do końca, wiecie, da się przewidzieć. Są momenty takie jak teraz, że super się bawi, coś tam sobie gada, ale są też momenty, że wyje i to wyje tak przeraźliwie, że aż normalnie robi się cała w czerwone plamy i ja nie do końca wiem, jak jej pomóc, bo żadna moja propozycja no, nie spotyka się z entuzjazmem z jej strony, <laughs> jeżeli mogę się tak wyrazić. A teraz sobie siedzę z, tak, tutaj jest szczoteczka jej taka, znaczy to jest taki gryzako szczoteczka i robię sobie, zaraz Wam pokażę co, że no wiecie, że wciągnęłam się w czytanie, bardzo liczę na to, że skończę tą czwartą książkę w tym miesiącu. No i robię sobie taki wydruk z okładkami do... Nie, zostaw proszę, zostaw proszę, to ma tutaj być. Na wszelki wypadek, żebyście się o to nie spierali, to to tu zostaje. Wiesz, gdzie jutro idziesz?
Do przedszkola idę jutro, bo jutro ludzie już poszli.
Jutro ludzie poszli. Jutro ludzie dopiero pójdą.
Ale jutro,
Tak, ty też pójdziesz, no.
ona też pójdzie.
Tak, w wózku pójdzie, znaczy ona pojedzie bardziej. Tak więc zaraz wam pokażę, co tutaj sobie robię, bo akurat jest teraz moment, kiedy oni są właśnie współpracujący, więc się da i przygotowuję sobie po prostu okładki do wydruku. No, tak więc mam tutaj to, co już sobie przygotowałam. Czekajcie, przesunę to może, żebyście trochę widzieli. Tak to wygląda. To sobie będę drukowała okładki w różnych rozmiarach, dlatego że które będą do trackera, inne natomiast będą do stron z recenzjami i to wszystko będzie do po prostu reading journala. Bo już ta aplikacja, której używam, którą pokazywałam na Instagramie, no ja jestem jednak analogowa dziewczyna i muszę mieć też coś takiego.